Jan Brzechwa na straganie. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy: Może pan się o mnie oprze? Pan tak więdnie, panie Koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku? Leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepka. Spójrz na rzepę. Ta jest chrzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam rzepo? Coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz Pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to Feler! Westchnął Seler. Burak stroni od cebuli a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niechże pani prędzej smyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani... Wszyscy płaczą. A to feler! Westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka. Odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Włowa pusta? Taka pusta rzeczy smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze spary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feller, westchnął seller.